I dziś chcę wam pokazać mego nowego case'a, czy tam etui, jak to mówi. Czekajcie, za chwilkę wrócę, bo kukuś mi tu szczeka, mój pies. Dobra, już jestem. No to mam etui ze SpongeBoba na Samsung Galaxy Trend dwa Lite. Widzicie? Z firmy Moschino. To mój pies biegnie. Cześć, kukuś. Um, kosztowało dwadzieścia dziewięć złotych w sklepie z case'ami. No i bardzo mi się spodobało, więc sobie kupiłem. Takie ząbki mi fajne. No i w ogóle jest takie fajne. Powiększa w ogóle mi telefon i mi się to podoba, bo nie jest zbyt duży mój telefon. <laughs> No i to by było na dzisiaj wszystko. Prosiłbym was tylko o lajki, suby i komentarze, jakie macie wy case'y. I czy spodobał wam się mój. Tu nareczka. Pa!